Witajcie, witajcie, bawimy się w Sycynie i tutaj udało się mi namówić wspaniałego tancerza o bardzo ciekawej przeszłości. Do tej pory nie dawał się namówić na wywiad, a tym razem się dał namówić, bo my mamy bardzo bogatą przeszłość. Zaczynaliśmy, znaczy ja zaczynałem od takiego małego, na zabawy, po zabawy się chodziło, patrzyło, ale to jeszcze zabawy były, wiesz, takie tradycyjne, nie? No a później to oczywiście, co był Big Beat, tak zwane kapele młodzieżowe, długie włosy, o, tak jest, tak.
Tak. Szał macicy na ulicy troszeczkę.
A on w tych czasach, ja tańczyłem, a on był gitarzystą. Weź poopowiadaj trochę.
To były takie okresy, które człowiek wyszedł ze wsi, nie miał zielonego pojęcia o muzyce, natomiast poszedł do szkoły, coś liznął powolutku, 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 bo był zaniedbanym człowiekiem. Ale sytuacja życiowa doprowadziła do tego, że trzeba było się nauczyć, a że kochało się muzykę i do tej pory, jak sami Państwo widzicie, wyrwał mnie tutaj spośród wszystkich ludzi wspaniałych, tańczących, gdzie jest to coś wspaniałego, coś, a człowiek, który lubi, kocha, grałem 8 lat, kochałem to i teraz przeniosłem swoje tańce tylko i wyłącznie z małżonką na emeryturze, proszę pana.
No tak, ale ty byłeś gitarzystą. Kiedy prowadząca, gitara rytmiczna prowadząca, to przez dziewczyny wszystkie kochały gitarzystów, a on nazywa się Krawczyk i wyglądał jak Krawczyk.
Prowadzącą, tak, ta rytmika. No niestety włosy takie same miałem, długie, kręcone, ale dzisiaj no nie, no daleka droga od tego. Daleka droga, daleki las, tak? I dzisiaj jest tak, jak jest, natomiast chcę to, żeby to było do przodu z żoną własną, żeby to kochać. Tu przyjeżdża do Sycylii, gdzie tworzy taką muzykę pani Lidia i pani
Kasia.
Kasia, tak, która to tworzy.
Dziewczynami. No i jeszcze Henia jest.
No i Henia, tak, jak najbardziej. To jest trzy osoby, stąd się, ja przyjeżdżałem tutaj z żoną i stąd żeśmy wywiedli to dobre miejsce. To kochane miejsce, które jak dzisiaj widać po buziach ludzi, gdzie są szczęśliwi, gdzie zapominają o domu, gdzie już podejrzewam, jak i ja, przygotowują się od południa w sobotę, gdzie trzeba jechać do Sycylii.
Jak za kawalerki.
No coś w tym rodzaju, jołki, połki, no ale coś w tym rodzaju. Gdzie trzeba przyjechać, że trzeba się pobawić, żeby popatrzeć na tych wszystkich ludzi, którzy chcą tu przyjechać. Natomiast tu się rozpoczęło, tu są deski, to są deski, które są Najważniejsze.
Tak jest. Podstawa do tego.
Nie beton.
Nie beton.
Nie beton. Nie akustyka, która roznosi się w suficie. Tylko tu.
Tak jest.
Prawda? Tak trzeba kochać. Trzeba tu przyjeżdżać, trzeba tu spróbować, trzeba być człowiekiem, który to coś kocha. I tylko mi się wydaje, że to jest najważniejsze w życiu. Natomiast, no wiadomo, że no, człowiek ma swój wiek, ale ciągnie.
Ciągnie.
Ale ciągnie, jak to się mówi, wilka do lasu.
Dokładnie.
Prawda? I odjeżdża się, przyjeżdża się z gębą uśmiechniętą. Ła. Prawda?
No właśnie.
No widzę po tym, co nagrywa też. <laughs> No. Także wspaniała sprawa. Zapraszam zawsze, zawsze mówię, zawsze, do Sycyny, do Sycyny. Tu jest kolebka.
Tak jest.
Tu jest kolebka, tu jest epicentrum.
To stąd się zaczęło. Po tej srogiej stronie.
Tak, tak, bo tutaj nawet patrząc na wszystkie te w internecie, a jeszcze chciałem powiedzieć, że dziękuję wszystkim internautom za miłe słowa, bo dzięki takim panom jak, nie będę mówił, chciałem powiedzieć na ty, no ale no, żeby nie było, no ale mówię, dzięki takim jak ty, tak, dzięki takim jak ty, to jest, dzisiaj ludzie są, siadają sobie, posiedzą, wypiją herbatkę, Paracelsus oczywiście mówię, no przenośni, ale szanują to, gdzie wychodzi się z domu, już się wie, że będzie się tańczyć.
Mów na tyle, nie czepiaj się. No tak, no jasne. Przecież nie jesteśmy na banku. No właśnie.
Tak, tak, masz ochotę, ty jedziesz, nagrywasz, masz ochotę, że będziesz tak, też będziesz tańczył, a ładnie się bawisz. <laughs> No, coś zostało z tamtych lat, no, ale nie wszystko się tam uda tak, jak jest.
Coś zostało.
Ale to jest taka powolutku po ścianie, po ścianie każdy się dostanie. Kto przyjedzie, każdy się bawi, jak potrafi. To jest najważniejsze.
Bo to jest taniec relaksacyjny.
Tak, no i na kręgosłup.
Tak jest.
Tak, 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 bo zamiast do sanatorium to lepiej tu przyjechać i wiesz, ugi, bugi, no nie, lekko tam niektóre wytnij, ale wiesz, ale wspaniała rzecz, dlatego że ja wiem, to jest prawda, że kręgosłup swoje robi, a natomiast taniec jest najlepszym relaksem, jaki może być. I tym mogłem zakończyć tak praktycznie rzecz biorąc takie słowo, że bawcie się ludzie, bo na kręgosłup, tak, a będziecie naprawdę super, będziecie zdrowsi.
A będziecie zdrowsi. A będziecie...
Super.
Halleluja.
Ale no, niech tam mnie chwali.
Uzdrowiony człowiek.
<laughs> Tak, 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 żebyś wiedział, no, żebyś wiedział, że dwa razy jeżdżę, w tym roku byłem dwa razy w sanatorium. Nie to, jak tu.
Proszę.
Sycyna, Sycyna, Sycyna. Hurra!
Tak jest. Więc pozdrawiamy z Sycyny, pozdrów widzów.
Tak, tak.
Pozdrawiamy.
Zapraszam naprawdę wszystkich, którzy mają ochotę jakąkolwiek sobie rozrywkę zrobić i taką przerwę ciszy nocnej, to będzie wspaniała rzecz. A później będzie noc wspaniała.
Tak jest. Pozdrawiamy.
No, okej. Chicago.